No i witam Was w kolejnym vlogu. Dzisiaj działamy z wapnem na Nowej Dzierżawie. Tutaj już usługa właśnie dzisiaj z rana przyleciała. Darek przyleciał już o 8 godzinie, był na podwórku. No i działamy. Jeden samochód już rozwieziony. Mamy ogólnie do rozwiezienia 50 ton na te 13 hektarów. Dzisiaj warunki są jakie są, no pada deszcz, wieje delikatny wiatr. Czasem jakieś tam porywy są, ale ogólnie bez tragedii. Ale z drugiej strony tam ten wiatr nie przeszkadza. Bo tutaj jest rozsiewacz plandekowy. Ta sama usługa, co była w tamtym roku. Spodobał nam się ten wysiew, dlatego też i w tym roku była usługa zamówiona. A że wypadł dzień jaki wypadł. Darek powiedział, że tam ten deszcz to nic nie przeszkadza, możemy bez problemu siać. No to siejemy. W sumie miał rację, tu tam niewiele co te wapno na razie przemiękło. Też nie ma żadnych bryłni, nic. Tylko że wiadomo, trochę łyżka się tam obklei, czy tam troszeczkę ta burta, no to na koniec się wskoczy z łopatką i się ładnie to weźmie. Ogólnie no wózek dosyć sporawy. Chyba wchodzi tutaj na nie, będą 4 wózki gdzieś około z jednej patelni. No robił ile tam, hektar 60 na raz. A tutaj dawka wychodzi jakieś między 3,5 a 3,8. Tak ustawiliśmy, żeby chociaż te 3,5 szło. Co zostanie, to zawieziemy resztę do nas, tam mamy takie 2-3 działeczki. W tamtym roku renóweczka chodziła w tym zestawie, w tym roku jakiś kejsik MXM 140. Do Zetora dzisiaj musiałem zapiąć klocka z tyłu, bo wiadomo, te wapno nie jest takie lekkie. A tak to jeżdżę sobie no spokojnie.
No i działamy, tak jak powiedziałem, ja jak się biorę za dzierżawy, to albo na grubo, albo nie ma co się pieprzyć w tych polach, żeby to paprać. Wapno tutaj to podstawa. Próbki zostały wysłane. Mam nadzieję, że mi przyznadzą dofinansowanie, to się zwróci. Dobrze na razie idzie, bo zaczęliśmy o godzinie 8. Wyjechaliśmy z domu, zanim tu zajechaliśmy, to takie 20 minut. No i praktycznie można powiedzieć, że już drugi samochód ładuje. Nie wiem ile w tym roku to jest od samochodu. W tamtym roku było 5 stówek za samochód, za rozwiezienie. Wcześniej tam pierwsze razy, co się wapno woziło rozrzutnikiem. A to wam powiem, że to nie jest to samo. Tutaj mamy wszystko ładnie rozrzucone. Nie wiem na ile to rzucę, na 12 metrów. Jeździ 12 na godzinę. Ja z tym to nie wiem, czy bym się w dzień wyrobił tutaj. Tak jak widzicie, załadunek jeszcze nie jest najgorzej. I dobra, lecimy do Darusia. O, widzicie, ładny zestawik. Tutaj jeszcze dreny robiliśmy, o.
A to drenowałeś?
Nie no, naprawiałem, co było spierdzielone.
O.
Zresztą zwięzła ziemia, kurde, te dreny też tak działają jak... Gościu myślał, że nie działają, rozkopali w tamtym roku, a w końcu ich zalało i kurwa zawalił z powrotem, a nie zdążyli złożyć znowu. Kurwa wie. Ja dopiero w tym roku odkopałem i...
Trzeba było zrobić.
No. Bardzo równiutko na tych polach.
No.
Na 12 na godzinę. Jak mówisz, klientów coraz więcej?
No sporo, w tym roku to sporo wapnowaliśmy. Z 5000 ton przerzuciło.
No dobrze, zarobisz chociaż, nie?
Coś się zarobi. No. Droga ropa.
No niestety. No kukurydzę też, jak wcześniej cięli za 1000, to w tym roku półtora. 1300, no nie było nas bez ugniatania, 1300 wzięli w tym roku.
No.
No to wszyscy w miarę są zmówieni, to wiedzą ile brać tam.
To nikt się nie wyciągnie dalej. Nie będzie klientów zaraz.
To też mówisz ile względem tamtego roku to z 50 zł do góry, tak?
No.
W tamtym roku 5 stówek było od łódki.
5 stówek, no. Tak. W tym roku 550.
Jak blisko pole, tak?
No tak jak u ciebie, o tak jak jest, że blisko to bez wożenia, bez tego 550. No poszło tylko tyle co wiesz, więcej spali, no. Znaczy więcej, no za więcej.
No ta no. <laughs>
5 dych na to ropę, no.
Także jak ktoś tutaj jest z moich okolic, to piszcie śmiało. Kontakt podam zawsze, tutaj sobie Darek dorobi jeszcze. Jak znajdzie czas.
Nie ma problemu. No było, bo 22 godziny na polu nieraz się spędzało.
No ja w tamtym tygodniu podliczyłem moje godziny pracy, to mi wyszło 82 godziny, kurde. Poniedziałek, sobota.
No ja spałem 2 godziny w sezonie. Tak to 23 godziny ciągnik chodzi.
No żniwa to już nie powiem ile. No wtedy też się waliło, kurna.
400 motogodzin przez 20 dni zrobiłem.
Na wapnie, tak?
Co?
Na wapnie samym.
Na wapnie, tylko same wapno, no.
Mówię, tak dzisiaj nawet deszcz pada, wiaterek wieje, nic nie przeszkadza. Trochę te plandeki robią robotę.
No robię, no, są. Tylko że nie jest bardzo pyliste, jak się jego pyliste, to jest dopiero
No to nie jest takie właśnie pyliste to.
normalne wapno, no.
Ale u mnie w rozrzutniku już by się taśma zaklejała i pewnie znowu by przeskoczyło jak takie trochę z góry teraz łapie, już mokrzejsze jest, bo przypadało.
No tutaj teraz tam w naszych okolicach te wapno buraczane ściągają tam po tych burakach. Nie ma problemu, też idzie. To jest bardzo mokre, no bo to mokre jest.
Mówię, w tamtym roku renóweczka, w tym roku kejsik lata.
Cześć, no 140 maksimum. Może za rok będzie fast track.
Ile kucy?
Też tak bym chciał coś koło 150.
150, no. Mówię, no ja teraz będę szukał, ale ciężko coś dobrego będzie znaleźć. Do 150 tysięcy.
Do 150. Nie, coś ogarniesz.
Wiesz, najgorsze jest to, że tak jak teraz mamy Zetora, tam wszystko jest prościzna, to sobie wszystko sami zrobimy, tak? A już się kupi, kurde, te Vario czy coś, no to już jest też nie na naszą mechanikę, no.
To już nie zrobisz, no. Nie. No to i tutaj jest półautomat. Już też, no. Miałem awarię, ten brak łączności ze skrzynią.
Tym?
No. A co się okazało, wsuwka się wysunęła. No sam doszłem, ale pół dnia.
O. No zobaczymy, kurde, co to będzie dalej, bo to...
Ale Vario fajna maszyna. Bezstopniowa.
Nie, zanim ja się nauczę w ogóle tym jeździć, to też trochę czasu potrzeba.
No, wiadomo. Dlatego to się przyzwyczaić, to nie Zetora nie będziesz miał klikać.
<laughs> Jeżeli chociaż za to, że rewers miał, to już by było coś lepiej, a tak to...
Nie wiem, no u nas mają te Fendy, 718 ma kolega, no to chwali sobie, no. Nic tam się na razie nie dzieje.
No zobaczymy, trzeba się obrobić i kurde zacząć trochę jeździć, bo tak za kombajnem jeździliśmy kurna ze 2 miesiące.
No niestety. Trzeba zmienić.
Aż w końcu... No ja powiem, że te kombajny to były takie spierdzielone, że naprawdę nie było co w ogóle kupić, nie?
Dopiero aż tam pojechaliśmy pod czeską granicę i w końcu się tam udało, no. I pięknie już poszło, ładnie. 3 godzinki i dwie patelnie rozrzucone. Mówię, ktoś ma chęć, to tutaj Daro nawet i po Polsce na lawetę wrzuca sprzęt i też może jechać rozsiewać. Nie ma problemu, aby tylko czas miał. Teraz poprzeczki na koniec zostały. Też chłopak zna się na robocie, naprawdę. Ile mu nie powiecie, to tam 3 tony czy 4, to tak jak ustawi, tak wychodzi.